Dziękujemy Państwu serdecznie.
Raz, dwa, trzy. Dobra, słychać. Wielkie brawa, drodzy Państwo, jeszcze raz. Kapela Turobińska. Region biłgorajski, województwo jakie, drodzy Państwo? Lubelskie, zgadza się. Drodzy Państwo, pierwszy raz usłyszałem tą kapelę w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy miałem przyjemność gościć w gminie Turobin. Byłem zachwycony i już wtedy rozmawiałem z panią dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Szymona Szymonowicza w Czernięcinie z taką propozycją nawiązania współpracy i bardzo się cieszę, że Kapela Turobińska, pani dyrektor i pani kierownik tego zespołu przyjęły zaproszenie, aby przyjechać do Drzewicy. Bardzo serdecznie dziękuję i bardzo się cieszę, że mogliśmy Państwa gościć na festiwalu. A teraz w imieniu organizatorów na ręce pani kierownik zespołu, pani Edytki, chciałbym wręczyć podziękowania symboliczne. Państwa proszę o brawa oczywiście. Jeszcze raz, gorące brawa. Kapela Turobińska. Dziękujemy bardzo serdecznie.
My również chcieliśmy podziękować za zaproszenie i cieszymy się, że dzisiaj ten czas mogliśmy spędzić z Państwem. Dziękujemy.
Szanowni Państwo, ja chciałbym jeszcze dodać oczywiście informacje organizacyjne. Za chwileczkę tutaj przerwa techniczna, przygotowanie.